Siemanko, tu Mati z kanału MyFarm MyPassion. Na początku zapraszam do subskrypcji i lajkowania wideo, jeżeli Wam się podoba. I oczywiście zapraszam na moją stronę na Instagramie, gdzie codziennie staram się publikować informacje związane z surowcami rolnymi, generalnie co tam się dzieje na rynku. A temat jest na czasie, bo wiadomo, co tam się dzieje ze zbożem. A dalej zapraszam do takiego szybkiego filmu, który dzisiaj postanowiłem nagrać przy okazji tego, że postanowiłem dzisiaj zrobić taką analizę długoterminową pszenicy na giełdzie europejskiej, czyli na giełdzie Matif. Chodzi o taką sprawę, czy postanowiłem sprawdzić, czy warto sprzedawać w ogóle płody rolne, głównie to się opiera na cenie pszenicy, ale czy warto sprzedawać pszenicę w żniwa, no i czy warto budować te magazyny, na które trzeba kupę grosza wysypać, że tak powiem. No i okazuje się w sumie z tego wykresu, tutaj na stuku mamy taką długoterminowy wykres pszenicy europejskiej. Tutaj zrobiłem sobie wykres na 20 latach i do 2003 roku zrobiłem tą analizę. No i z tej analizy generalnie wychodzi taka sprawa, że no niestety warto budować te magazyny. Szczerze mówiąc, to trochę miałem inne zdanie na ten temat, no ale okazało się chyba tak jak wszyscy uważają, że magazyny mają sens, bo w żniwa cena jest niższa. No i faktycznie tak sytuacja wygląda, że ta cena jest niższa w żniwa, mimo że wykres idzie raczej takim półkolem od szczytu w hossie, czyli u szczytu hossy, tak jak teraz mieliśmy ten szczyt w 2022 roku. Tak samo taki sam szczyt mieliśmy w 2008 roku, więc widzicie, ten cykl koniunkturalny gdzieś trwał około 12 lat. No i gdzieś tam zanotowaliśmy dołek. Wygląda na to generalnie, że dołek zanotowaliśmy zaraz po górce, czyli jakieś, tutaj widzę, że dołek był w 10 roku, a szczyt w 8, więc dwa lata po górce zanotowaliśmy najniższą cenę. No a dalej były wzloty i upadki, tak jak widzicie na wykresie. No ale tutaj może zaczniemy nie o tym. Zaczniemy o tym, że te linie, które tutaj narysowałem, to są linie, kiedy mamy żniwa w Polsce, czyli cały sierpień po prostu zaznaczyłem. Od pierwsza linia, początek sierpnia, Druga linia początek września, koniec sierpnia, tak? No i tutaj jak widzicie od 2003 roku. I tak, w 2004 roku na czerwono są zaznaczone wszystkie te lata, w których warto było sprzedać pszenicę, czy tam zboża, tak, tu w tym przypadku pszenicę, w żniwa. Bo tak jak widzicie tutaj w 2003 roku już nie widać tej płynności takiej dobrej jak tam w dalszych latach, ale tutaj można jakby ocenić to po filmiku, że jak tu mieliśmy żniwa, no to warto tutaj było sprzedać, bo cena nam raczej spadała, a nie rosła. Następny rok już mamy w kolorze szarym, czyli warto było zmagazynować te zboże, bo urosło. Kolejny rok znowu warto było zmagazynować, bo urosło. 2007 rok żniwa. Znowu do 2008 warto było przechować to zboże, bo urosło. To był ten nasz szczyt. Następnie, jeżeli mamy porównywać te 2008 do 2022, następny to był właśnie ten rok po 4 latach przerwy, kiedy warto było sprzedać żniwa. I wydaje mi się, że ten rok będzie taki właśnie, że warto po prostu było sprzedać żniwa. No ale tak właściwie to nie wiemy, bo ciężko powiedzieć, czy te zboże nam odbije, czy nie. Ale no na pewno nam nie poleci już na ten szczyt, który mieliśmy w szczycie, czyli gdzieś tam ta pszenica była po 1800 zł za tonę. To już jakby na to bym nie liczył, bo takie sytuacje raczej się zdarzają raz na cały cykl, tak? Czyli raz na jakieś 10-12 lat. Następnie mieliśmy kolejny rok, 2009, już warto było trzymać zboże, bo urosło. Kolejny rok, 2010, znowu warto było trzymać, bo tutaj mamy żniwa i nam podrosło dotąd. 2010 rok, warto było. Następny, 2011 rok, znowu pod koniec roku nam ładnie podrosło i znowu po 4 latach przerwy mieliśmy rok 2012, w którym nie warto było trzymać pszenicy, bo pszenica nam spadła i to dosyć mocno. Następny rok, 13. 13 znowu warto było trzymać pszenicę, bo po żniwach nam podrosła. 14 rok, znowu mimo że były duże spadki po żniwach, to i tak pszenica podrosła zimą, więc warto było ją trzymać. No i znowu po 3 latach przerwy, tym razem Trochę to się zmieniło, bo minęły tylko 3 lata. Po 3 latach przerwy znowu mieliśmy rok 2015, w którym nie warto było trzymać, ponieważ zboże nam spadło. Kolejny rok znowu warto, kolejny 17 rok znowu warto, bo pszenica nam poleciała w górę. No i znowu po 3 latach przerwy mieliśmy rok, w którym nie warto było trzymać zboża. 2019 to już było stosunkowo niedawno, więc pewnie pamiętacie, warto było trzymać. 20 warto było trzymać, 21 oczywiście to ten rok, w którym wszyscy tak się gryźli, że nie trzymali tego zboża, czy sprzedali zimą, to oczywiście warto było trzymać. No i przyszedł nam po kolejnych 4 latach rok 2022, w którym prawdopodobnie nie warto było trzymać zboża w magazynach na kolejny rok. Oczywiście tutaj nie wiemy, co nam jeszcze ten rok pokaże, bo wiele może się wydarzyć, no ale moim zdaniem osobiście nie ma możliwości, że pszenica nam wróci na te szczyty. Oczywiście uważam, że jest taka możliwość, że będą tutaj odbicia, ale to raczej jakby będzie zamknięcie cyklu i będzie to wyglądało w taki sposób, że to będzie szło tam powoli w dół. Ale też nie ma co się martwić, że to jakoś poleci nam na te dołki z poprzedniego cyklu, czyli na ten dołek, który mieliśmy w 2010 roku, bo raczej historycznie to wygląda w ten sposób, że nigdy nie wracamy do tego dołka poprzedniego. Jak widać, do górki poprzedniej wróciliśmy, bo to była górka, nie, nawet polecieliśmy na europejskiej giełdzie, to trochę inaczej wygląda. Górkę przebiliśmy na europejskiej giełdzie, jeśli chodzi o pszenicę. No i tak samo tutaj te dołki, widzicie, poprzedni cykl był, już w tym następnym cyklu nie polecieliśmy, jakby tutaj mamy ten dołek zanotowany, może ja go zaznaczę. Tutaj mamy na przykład ten dołek, a kolejny dołek mieliśmy gdzieś tu, więc następny też nie będzie w tym miejscu, tylko raczej następny dołek pewnie gdzieś będzie tu, na 200 czy coś w tym stylu, więc tutaj jakby nie ma co się martwić, że tutaj polecimy jakoś na dno, znowu spadniemy na te na te najniższe punkty, tak, które tutaj mamy, tylko raczej o, może inaczej, tutaj był ten dołek, Tylko po prostu spadniemy w jakieś inne jakby minima. Na pewno nie będzie to ten najniższy dołek z poprzedniego cyklu, tak? Także też nie ma co tutaj się martwić. No, wniosek z tego wykresu jest chyba prosty. Na 20 lat, 16 lat się opłacało trzymać w magazynach zboże, a 4 lata się nie opłacało. A 14 przez 20 lat 14 lat się opłacało, a 6 lat się nie opłacało, więc sami sobie odpowiedzcie na pytanie. Oczywiście to, że magazynujemy te zboże, to moim zdaniem jest czysta spekulacja, bo to jest spekulacja jakby żywym towarem, ale generalnie po prostu raczej trzeba przetrzymać w żniwa zazwyczaj i na pewno na tym zyskamy w przedziale takim czasowym 20-letnim, więc też nie ma co tutaj się martwić za bardzo, że nie sprzedaliśmy na przykład towaru w żniwa w tym roku i popełniliśmy jakiś błąd, żeby nie było, że za rok powiecie sobie na przykład: o nie, w tamtym roku nie sprzedaliśmy i było źle, to w następnym roku gonimy wszystko, bo jak widzicie, ten rok prawdopodobnie 22 pokazał nam, że nie warto sprzedawać, a tak jak widzicie mamy długie przerwy, czyli w następnym roku prawdopodobnie będzie warto trzymać jakby towar, a jak zrazicie się w tym roku do tego, żeby nie trzymać tego towaru, bo w tamtym roku wam nie wyszło, to po prostu stracicie dwukrotnie, bo stracicie i w tym roku, w którym nie sprzedaliście, a trzeba było sprzedać, i w kolejnym, w którym sprzedacie, a właśnie trzeba było trzymać, więc tutaj wyciągnijcie wnioski sami sobie też z tego wykresu, a to była taka moja krótka analiza. Pomyślałem, że jak już narysowałem te wszystkie kreski, się namęczyłem, to wam to nagram i wrzucę na kanał. Także dzięki za obejrzenie, dzięki za oglądanie i subskrypcję mojego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Żegna się z wami Mati z kanału MyFarm MyPassion. Cześć! Jeszcze mam takie małe postscriptum. Jakby ktoś nie wierzył w te cykle koniunkturalne, to na pszenicy amerykańskiej oczywiście historia jest dużo dłuższa, jeżeli chodzi o giełdę, niż na pszenicy europejskiej, więc tutaj macie szczyt 2022, tutaj macie szczyt 2008, tutaj macie szczyt 96 rok, jak widzicie idzie to takimi łukami, jak mówiłem. No i tutaj mamy jeszcze jeden szczyt który jest trochę dalej, 74 rok. Tak samo to wygląda, tak samo wybijaliśmy dołki, także to jest taki mały dowód na to, że jak ktoś liczy, że jeszcze wybijemy gdzieś tam niedługo te szczyty, co tutaj, no to raczej nie i zajmie nam to trochę czasu. A też popatrzcie sobie na szczyty, tak? To tutaj macie trochę niżej szczyt niż ten ostatni szczyt, bo zanotowaliśmy go przy tej czerwonej linii i poprzedni z 96 roku też szczyt był zanotowany znacznie niżej, więc prawdopodobnie kolejny będzie wyżej, no ale jak widzicie, tutaj minęło ostatnio między tymi szczytami jakieś 12, 14 chyba nawet lat, a od tego kolejnego też minęło, też minęło w sumie 12, także no to jest dobry przykład na to, że raczej będziemy mieli tutaj odnowienie tego. Początek cyklu zakończył się po prostu szczytem, tak? I tyle. Także dzięki. Na razie.